Witajcie, tu przewodnik Kazimierz Dolny. Tym razem wyprawiłem się nieco dalej za miasto. Trafiłem do Wierzchoniowa. To miejscowość położona nieopodal Kazimierza, na trasie z Kazimierza do Nałęczowa. Dość popularnej to ta trasa, która prowadzi przez miejscowość Wąwolnica. Znalazłem się tutaj po to, żeby pokazać Wam, jakież to Wierzchoniów kryje tajemnice. A oczywiście nie jest żadnym sekretem, że największym skarbem tych okolic to są wąwozy. Wąwozy położone na nałęczowskim płaskowyżu. Jeden z takich systemów wąwozów właśnie za chwilę Wam pokażę. Wielu z Was zastanawia się, w jaki sposób powstawały właśnie takie wąwozy jak korzeniowy. Tutaj przejeżdżamy przez odcinek, gdzie głębocznica jest niewykształcona do końca. Zobaczcie na charakterystyczne, no, takie, ja to nazwę krawężniki z ziemi. No po prostu pojazdy, które tędy jeżdżą, powodują wyżłabianie się tej drogi. Tutaj mieliście przed chwilę możliwość zobaczenia, jak to wyglądało na początku, między innymi też w takim miejscu jak wąwóz korzeniowy. No już za chwilę wjedziemy do kolejnego takiego odcinka, żebyście mogli też to na własne oczy zobaczyć. Chyba, chyba nawet ten będzie lepszy do tej próby. Zobaczcie, zbliżamy się powoli. To również jest głębocznica, no ale wciąż nie możemy tutaj mówić jeszcze o wąwozie, ale kiedyś może za kilkaset lat tu również powstanie taki wąwóz. I być może również ludzie będą wtedy do niego przychodzić, żeby podziwiać wyeksponowane korzenie. Zobaczcie jeden z moich najbardziej ulubionych zakątków, który lubię odwiedzać w okolicach Kazimierza. Właśnie pokonaliśmy przed chwilą wąwóz, który wam pokazywałem. Natomiast tu mamy taki fajny las. Można śmiało zaryzykować, że on jest widny. Daleko można spoglądać. Wszędzie plątanina wąwozów, tak jak tutaj. Mamy kolejne wejście. Tutaj urokliwa droga. Wąwóz jest również w, tamtym, w tamtą stronę. Bardzo fajne miejsce. Wystarczy przyjechać do Witoszyna. No i dotarliśmy wąwozem i tą urokliwą drogą leśną na Wierzchowinę Nałęczowskiego Płaskowyżu. I tutaj właśnie, jak widzicie, są pola, trochę lasu, jest też polna droga. My właśnie tą polną drogą, właśnie tą tutaj pojedziemy do następnego wąwozu, który chcę Wam pokazać.
I jak tu trafić? Możecie pokonać tą trasę od drugiej strony, bo już nasza krótka wycieczka dobiegła końca. Ja znajduję się na drodze z Celejowa do Kolonii Rzeczyca. Bardzo piękna dolina, też Wam ją polecam. W tej dolinie znajduje się też miejsce, które mogę Wam szczególnie polecić, jeżeli chcecie ciszy, od zgiełku, nie chcecie siedzieć w centrum miasta, czyli Gołębnik w Rzeczycy. Wyjątkowe miejsce i wyjątkowi ludzie go prowadzą. Natomiast no, obiecałem Wam powiedzieć, jak wejść do tego miejsca, którym przed chwilą zjechałem z płaskowyżu Nałęczowskiego, a raczej z jego wierzchowiny. Zobaczcie, tutaj mamy takie tablice. Żeby tam wjechać, poszukajcie tej tabliczki przy drodze. Witoszyn, numery posesji dwadzieścia pięć czterdzieści cztery. Wjeżdża się tędy. No i gotowe. I cóż, wbijajcie do Kazimierza, stolicy dobrych wiadomości. Tu się naprawdę można dobrze rozproszyć. Nie siedźcie w tych miastach, bo to nie ma żadnego sensu. Mamy piękną złotą jesień, dywany żółtych liści pokrywają całą ściółkę w lesie. Wbijajcie do Kazimierza i jego pięknych okolic. Pozdrawiam Was serdecznie, przewodnik Kazimierz Dolny.